Witajcie wszyscy, ja jestem MysterJrPolski, a ze mną dzisiaj jest Kuz211.
Witajcie.
To jest mój pierwszy audiolog. W tym chciałbym wam parę ważnych informacji powiedzieć, gdyż no, potrzebuję jakiegoś partnera, który by ze mną kręcił let's playe. Może być to z Lola albo z Minecrafta. Proszę przesyłać informacje na moją pocztę. No i no. I może jakby ktoś był chętny, mógłby dla mnie zrobić intro.
A po co na pocztę? Po pierwsze, po co na pocztę, jak można wysłać na prywatną wiadomość, a po drugie, możesz, ja ci zrobiłem intro.
A, no to tylko no to na prywatny, no na to, co Kust powiedział. No to tyle informacji. Siema.
Cześć.